PsychoExpress w trzy minuty. Podczas szóstego Marszu Żółtej Wstążki przekazane były postulaty stworzone przez osoby w doświadczeniu. Nie były one zmieniane od pierwszej edycji. Dlaczego? Gdyż nie były wdrażane. A oto one. jeden. Aby wsparcie dla osób w kryzysie było szybkie i jak najbardziej dostosowane do potrzeb i aby wszyscy mieszkańcy Polski mieli równy dostęp do pomocy, żeby nie było białych plam na mapie, gdzie leczenie jest niedostępne. dwa. Aby rozwijało się leczenie środowiskowe oparte na centrach zdrowia psychicznego tworzonych dotąd w pilotażu Narodowego Programu Ochrony Zdrowia Psychicznego. trzy. Aby rozwijały się działania zapobiegające ogromnemu wzrostowi samobójstw. cztery. Aby psychiatria została właściwie dofinansowana i lekarze i psychoterapeuci nie odchodzili do prywatnego sektora, a z oddziałów psychiatrycznych zniknęło przypinanie pacjenta pasami do łóżka. Są inne formy opanowania pacjenta, wymagające jedynie poprawy standardów panujących w szpitalu, zatrudnienia więcej personelu i zaaranżowania w sposób odpowiedni szpitalnej przestrzeni. pięć. Aby osoby doświadczające kryzysu psychicznego miały taki sam dostęp do leczenia problemów ze zdrowiem somatycznym, jak inni pacjenci. sześć. Aby wspierano przyszłych lekarzy w wybieraniu specjalizacji psychiatrycznej, a na studiach medycznych wprowadzono obowiązkowo zajęcia z komunikacji z pacjentem, aby studentom wybierającym specjalizację psychiatrii zapewnić zajęcia, na które będą zapraszani eksperci przez doświadczenie. siedem. Aby pacjent doświadczający kryzysu psychicznego i jego bliscy byli otoczeni szacunkiem przez osoby pracujące w ochronie zdrowia psychicznego, żeby służono im wsparciem i informacjami pomagającymi przejść przez to doświadczenie. osiem. Aby rozwijała się rola asystentów zdrowienia, osób po opanowanym kryzysie psychicznym i odpowiednim przeszkoleniu do wspierania ludzi w kryzysie i ich bliskich, żeby byli zatrudniani w centrach zdrowia psychicznego, zolach, D P S-ach, pomocy społecznej, ośrodkach dla bezdomnych. dziewięć. Aby osoby doświadczające kryzysu nie były dyskryminowane i żeby same się nie dyskryminowały, pozbawiając się prawa do nauki, pracy czy miłości. dziesięć. Aby powstały kampanie społeczne na temat zdrowia psychicznego, aby zmieniać kulturowy wizerunek osoby doświadczającej kryzysu, a w szkołach rozwijały się programy, yy, szkolenia, warsztaty wspierające dzieci i młodzież w dbaniu o zdrowie psychiczne. jedenaście. Aby w Polsce został utworzony choć jeden oddział dla kobiet w ciąży doświadczających kryzysu psychicznego. dwanaście. Aby utworzono w Polsce oddziały, na których przy doświadczających kryzysu dzieciach mogli być stale rodzice, tak żeby cała rodzina została wsparta. trzynaście. Aby rozwijało się stosowanie nowoczesnych i skutecznych metod terapeutycznych, jak podejście otwartego dialogu czy reanimacja emocjonalna. To wszystko na dziś. Istniejemy i istnieć w mediach będziemy.